Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry! I tu dzisiaj będzie zaskoczenie. Nie, to nie Pepco, to kik. Słuchajcie, ale naprawdę muszę Wam pokazać te piękne nowości. Zobaczcie, jakie śliczne dekoracje. Ja naprawdę chyba ze dwa albo dwa i pół tygodnia nie byłam w Kiku. No i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Skrzaty są nawet, yy, słuchajcie, skrzaty są nawet yy, takie w stylu yy, morskim. <laughs> Zobaczcie tutaj następny z koneweczką. I ten kosztuje dziewiętnaście złotych, zobaczcie. E, ale tutaj są też inne kolory. Zobaczcie, jest jeszcze większy, zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, tutaj macie takiego biało, czerwono, czarno, niebieskiego z łopatką, e, ale tutaj jest jeszcze taki dosyć duży, zobaczcie. I on tutaj ma napisane chyba welcome. Zobaczcie, jaki ładny kubeczek. Jak ktoś robi sobie dodatki w stylu właśnie takim morskim, to naprawdę piękne są tutaj rzeczy. Kosztuje piętnaście złotych, ale jest dosyć duży. Zobaczcie, jaka łódeczka. Ta łódeczka jest za dwadzieścia pięć złotych i tak się prezentuje. Zaraz pokażę Wam jeszcze przecudne, przecudne, słuchajcie, podusie. Ale zanim Wam pokażę podusie, to zobaczcie, jakie ładne trzy wazony. No i one kosztują dziewiętnaście złotych. Zobaczcie, można sobie tutaj naprawdę fajny komplecik zrobić, ale zobaczcie na te poduszki. Teraz tarasy, balkony poszły w ruch, bo już się robi ciepło, e, więc e, takie podusie będą fajnie wyglądały. Zwłaszcza powiem Wam, że podoba mi się ta w paseczki. trzydzieści pięć złotych kosztuje, czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. No i tutaj oczywiście nie ściągniecie poszewki, bo tu nie ma zameczków. Zobaczcie, ta w paseczki jest ładna. No ale któż by, mm, któż by zgadł inaczej, nie? Przecież wiadomo, że Sylwia lubi paseczki. Dobra, idziemy dalej. Już Wam pokazuję. No tego to, to jest po prostu hicior. <laughs> Wiecie, że ja nie za bardzo przepadam za tymi skrzatami. Teraz to one mnie trochę nawet bawią. piętnaście złotych kosztuje taka świeczka i tutaj jest następna. Zobaczcie. No te świeczki <laughs> nawet fajnie wyglądają. No ja się nie spodziewałam, że na Wielkanoc będą, na jakieś walentynki będą, a tutaj są nawet, słuchajcie, mm, nawet słuchajcie, do dekoracji y, morskich takich. Tu mamy świeczkę ogon syreni za piętnaście złotych i jest właśnie w takim kolorze granatowym, ale jak widzicie też tutaj jest w kolorze takim niebieskim, zobaczcie. Więc y, przeróżne rzeczy. No a tutaj mamy taką, ta też jest bardzo, bardzo ładna y, i kosztuje, poczekajcie, poczekajcie, bo tutaj te ceny to są takie miniaturowe. piętnaście złotych kosztuje. Zobaczcie, co tutaj jest. Takie małe świeczuchy. I tu macie skrzaty i te skrzaty kosztują dziewięć złotych.
Ale oprócz skrzacików to mamy tutaj fajne mewy. Zobaczcie, jak te mewy fajnie wyglądają. A tu macie fokę. No i w końcu coś, co pasuje do morza, słuchajcie. Macie mewę, macie fokę, a tu macie skrzata, jakbyście chcieli. Dobra, idziemy dalej. Coś tu pachnie i powiem Wam, że czuję ładny zapach i tutaj macie właśnie taki morski zapach, macie e, tea lighty, mniejsze i większe. Obok jest, słuchajcie, za osiem złotych taki żółwik, jest biały i niebieski. W ogóle ta kolekcja jest prześliczna, bo zobaczcie, ten biały i niebieski e, naprawdę bardzo, bardzo ładnie e, wygląda. No i tu jest jeszcze kotwica, tam jest jeszcze, zobaczcie, mm, latarnia morska. Ta kotwica, to powiem Wam, że ciężka, jakby spadła na nogę, to ja dziękuję, na pewno palec by był spuchnięty, bo to jest, e, to jest taki nie ceramiczny, tylko z gipsu, ale tutaj to w ogóle nie wiem, o co chodzi. Kosztowało dwadzieścia pięć, dziesięć złotych też jest cena skreślona, więc nie wiem, może za mniej, ale musicie, e, musicie pytać. A ostatnio była taka promocja, że wszystkie te ceny, które były czerwone, mieliście jeszcze minus pięćdziesiąt procent i mi się udało, słuchajcie, e, kupić stanik za dyszkę, <laughs> jakby ktoś się pytał. Ojejku, jakie śliczności, ja tu naprawdę dawno nie byłam. Zobaczcie, jakie piękne rzeczy. No nie wierzę. No i tu mamy skrzata ze skrzydłami i jeszcze z pszczółkami. Skrzat ogrodnik, słuchajcie, zobaczcie, słonecznik trzyma, jeszcze tu jakaś pszczółka. No i zaraz zobaczymy, jaka jest cena. Nie, to już one mnie nie zdziwią, naprawdę. Nie, no chociaż mnie ten zdziwił jeszcze, ale już chyba nic mnie tutaj nie zdziwi. Kosztuje trzydzieści złotych, więc dosyć sporo. Ale te też pięknie pachną. Słuchajcie, osiem złotych kosztują, ale ślicznie, naprawdę z daleka je czuję. Tak, to one na pewno, bo teraz sobie niuchnęłam, zobaczyłam, czy to na pewno ten zapach. E, ale idziemy dalej i już Wam pokazuję. Zobaczcie, jaka miseczka, e, kiwi. Tak wygląda, proszę bardzo. Tu w środku też to fajnie wygląda. Tak naprawdę realistycznie i ona kosztuje piętnaście złotych. No i tu obok mamy jeszcze, e, miseczkę pomarańcz. Tak, pomarańcz, zobaczcie. Tu wygląda tak. A z zewnątrz jest taka jak skórka pomarańczowa i ona kosztuje tyle samo, em, tyle samo co kiwi. Dobra, <laughs> idziemy dalej. Zobaczcie, jaki cytrynowy raj i już Wam wszystko pokazuję. Tu mamy świecznik. Świecznik kosztuje dwanaście złotych, zobaczcie. E, tak się prezentuje, o tak go Wam odkręcę. Tutaj sobie kupujecie tylko świeczuchę i zaraz Wam pokażę świeczkę, która będzie do tego pasowała, bo też jest cytrynowa i tu macie taki świecznik, a tu obok macie troszeczkę inny i zobaczcie, on kosztuje też dwanaście złotych. E, no i tu jest troszeczkę inny. Tu na pół przy-, cytrynka przekrojona, a tutaj w taki sposób. Więc, e, można kupić sobie, e, albo taki, albo taki. Tu mamy zwykłą cytrynkę, którą możecie postawić na półeczce i ta cytrynka kosztuje siedem złotych. Też fajnie wygląda. W ogóle ten kolor jest taki piękny. No i te truskawki, o ludzie, dobra. Tu mamy, y, słuchajcie, też taki świecznik, osiemnaście złotych kosztuje. Y, tak się prezentuje. Czy to jest wazon?
Nie wiem, słuchajcie, wygląda jak świecznik. A tu macie truskaweczki, ale ładnie wyglądają. Ciekawa jestem swoją drogą, czy wy coś kupiliście. Powiem wam, że w tamtym roku, jak już wchodziły cytrynki, to ja pojechałam do Mrówki i kupiłam sobie miseczkę cytrynową. I bardzo ładnie ona wygląda i naprawdę jestem z niej mega zadowolona. piętnaście złotych? Tak, piętnaście złotych kosztuje miseczka. I te miseczki, jak widzicie, już nie są tak mega, mega pom-, y, żółte, tylko wchodzą w pomarańcz. Ale to wiecie, może nie wszyscy lubią takie, e, takie kolory mocne. Tu mamy talerz i ten talerz jest w cenie dwunastu złotych, a jakbyście chcieli, to jest też, e, duży talerz, ale już ja może nie będę go podnosić, żeby tutaj mi nic się nie no, przewróciło. dziewięć złotych kosztuje miseczka, ale poczekajcie, coś tutaj jeszcze chciałam Wam pokazać. Są jeszcze serwetki. Zobaczcie, serwetki, e, kosztują siedem złotych, a jest jeszcze, słuchajcie, poczekajcie, e, tu są jeszcze takie serwetki, zobaczcie. Ale coś, co chcę Wam jeszcze pokazać, to jest, em, to jest mm, cerata i cerata jest też cytrynowa i cerata jest, słuchajcie, mm, truskawkowa, ale poczekajcie, bo zobaczyłam ten piękny wazon. Zobaczcie, jaki cytrynowy wazon, ale to jest kolor, podobają mi się takie kolory, naprawdę. Dobra. No i ten wazon kosztuje trzydzieści złotych, kosztuje sporo, ale no on jest po prostu bardzo ładny. E, no i taki nietypowy, nie? Tutaj jest jeszcze taki c-, taki truskawkowy i już go Wam wyciągam. Szkoda, że one tak nisko stoją. Nie wszyscy tak nisko, nisko tutaj zaglądają. Zobaczcie. Fajnie by było, gdyby gdzieś tu na górze stały, a nie tak schowane. Dobra. No i co jeszcze chciałam Wam pokazać? A, jeszcze chciałam Wam pokazać te ceraty. Zobaczcie, cytrynowa, dosyć gruba i tutaj macie jeszcze truskawkową. I ściągnę te miski, mam nadzieję, że mi nic tutaj nie wypadnie. No i powiem Wam, jakie wymiary są tego i cena. Dobra, e, wymiary to sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt centymetrów, a cena tej ceraty to dwadzieścia pięć złotych. Zobaczcie, jakie fajne, nie? Moja mama do tej pory kupuje ceraty. Nie wiem, czy wasze mamy też tak robią, ale moja kupuje. Dobra, mamy tutaj świeczkę. Świeczka truskawkowa kosztuje piętnaście złotych. Tak wygląda. E, no i jeszcze świeczki, które Wam mówiłam, które by pasowały do tamtych świeczników, to zobaczcie, tutaj jest na przykład truskaweczka i truskaweczka, e, jest dzisiaj za siedem złotych. No i tutaj macie jeszcze właśnie tą cytrynową. No i zobaczcie, te cytrynowe, te dwie, e, te dwie po prawej by naprawdę fajnie wyglądały. Co jeszcze z cytrynowych, to zobaczcie zegarek, no nie uwierzę, normalnie co, co idę dalej, to coraz więcej tych rzeczy. No i ten zegar jest za trzydzieści pięć złotych, więc też spoko cena. No i jeszcze jedną rzecz widzę, ale już chyba ostatnia, ale dobra, sięgnę, tak? Słuchajcie, jest jeszcze większa, ale ta większa już jest tam pod spodem, więc nie będę wyciągać, będziecie już wiedzieli, że jest na pewno. No to tutaj ta mniejsza tacka kosztuje dwadzieścia pięć złotych, więc ta większa, myślę, będzie kosztowała ze trzydzieści pięć złotych.
E, albo trzy dyszki, ale przeważnie, e, trzydzieści pięć złotych kosztują te większe, więc tak to wszystko tutaj wygląda. Jejku, no aż się chce popatrzeć, aż się chce popatrzeć. Zobaczcie, tu są jeszcze jakieś drzewka cytrynowe. No jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ciekawa jestem, czy Wam też się podobają takie kolory. Oczywiście takie spokojniejsze kolory też mi się podobają, no ale ten żółty to tak przyciąga. Tu macie jeszcze pszczółkę. E, o, przepraszam, za piętnaście złotych możecie tutaj coś wsadzić, a tutaj ona ma takie do dyndania, y, czułki, <laughs> do, do bawienia się, jakby komuś się nudziło. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że ten również Wam się podobał. Oczywiście dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć, buziaki.